To jest dobry i fajny dzionek. Bardzo fajny dzionek. Naprawdę fajny dzionek. Bardzo, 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 ale to bardzo fajny dzionek. Czekajcie, bo mnie ciekawiło zawsze, co jest w tej dziurze. Don't be scared. I'm gonna play to you. Co to było? Czemu tutaj jest coś takiego strasznego? Ja się boję teraz. W ostatnim odcinku zrobiłem tutaj dużo rzeczy. Zrobiłem tam pomost, ale oczywiście nie mogę tego na YouTube'a wrzucić, bo coś tam mi nie pykło. Czekaj. Bo mam taki item, który wydaje dźwięki. Chcę wam to pokazać.
Bilety do kina?
Co to jest?
A może
Nie wiedziałem, że on też ma...
Tego lata tak smakuje kino w Cinema City.
Nie wiedziałem, że on też ma reklamy. O, SMS. Ale ja nie mam telefonu. A, co jest? Kto tak ziewa? Kto tak ziewa? Kto tak ziewa, no?
What the dog doing?
Co to było? Fu, ktoś się zesrał. O, ja się boję tam iść. Ej, czy ktoś mnie śledzi? Ktoś mnie chyba śledzi. A, to jest, czemu tutaj jest tak ślisko? Tam był Amogus.
Hey, dog, you get some ice cream? Only a spoonful.
Się teraz boję. I siema, widzowie, i dzisiaj chciałam tutaj dokończyć coś. No, bo dzisiaj musimy pójść na tą wyspę. Dawno tutaj nie grałem, ostatnio mi tam creeper eksplodował i to nie było fajne. W ogóle to nie było fajne. To fajnie. No dobrze. Jo, jak to ładnie. Osioł! Co ty tutaj robisz? Skrzynia? <gasps> Ile fajnych rzeczy. My tam w ogóle nie mamy owiec niestety, ale potrzebne nam są owce. To to robi? Nie, czekajcie. A no tak, ja przecież mam...
Się teraz tutaj boję być. Co to jest? U! Czy to jest end? Czy to jest end? To na pewno nie jest end. Gdzieś musi być tutaj jakieś cząstki portalu. Chyba wiadomo już, dokąd musimy być przyteleportowani. Chyba już wiem, co trzeba zrobić. Tam się jak to? Tam się rodzimy. Na tym świecie. Na tej platformie. A przynajmniej będę mógł szybciej ten niszczyć wyro. No i mamy taką fajną rzecz, na przykład. No i teraz musimy jakoś zginąć, na przykład wypaść poza świat. I wtedy nas tam przyteleportuje. Juhu! Nie! O, no i mówiłem wam. No i tutaj go to 2, 0, 1, 1, coś tam, coś tam. No i gdzie mamy tą skrzynię? A tutaj mamy skrzynkę, która jest pusta. Musimy gdzieś się przeteleportować i gdzieś ukraść skrzynię. A czy tutaj też jest skrzynia? Oczywiście jest skrzynka z elytrą. Już mam elytrę, ale niech będzie u mnie zapasowa. Może cofnijmy się gdzieś indziej jeszcze. Jesteśmy gdzie? Znowu tu, na mojej wyspie. Potrzebuję jakieś... Bo może gdzieś były takie fajne rzeczy. Czemu to wszystko tam prowadzi? Ciągle.
Tam jest naładowany krypcio. Zobaczmy. Tutaj nic nie ma. <laughs> Ale biorę se. Nie, nie wezmę. Chciwusem aż takim to ja nie jestem. W takim razie. Techno, ta, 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 hu, ta, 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 ta. Gdzie ma, ta, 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 ta. To chyba już wiadomo, że musimy do jakiejś kolejnej wyspy się przenieść. Innej. Trzy, trzy. Chyba już wiadomo, musimy się na razie. Dobrze. Tam jest skalk, to my tam nie idziemy. Au! To bolało. Czemu tam słyszałem tego złego wieśniaka? Dlaczego? Czego mnie tutaj zrespiło? O, widać, tam są fajne rzeczy lub itemy. To lecim.
Co się dzieje? Czego mi elytra jakoś nie działała? Dopiero teraz się to chyba uaktywnia. Gdzie to jest ty? Ty się panie. Nie. Co tam było? Coś tam było? Odradzenie. Eee! Czym się różni ta wersja? Go to, idziemy do go to. Dlaczego? Nie, ale dlaczego? A cię tak wkurza. Wiem coś innego. Chyba już wiem. Halo! Co ja takiego nie tak zero? A no tak. Jest.
Nie, bo będzie miał A już mnie, bo będziesz miał. A mnie. Go to. Dobrze, może już. No, jak to działa? Ej, dobrze, ale teraz serio jakaś zepsuta. Dobrze, już wiem. Lepiej chyba tędy być. Fajnie. Zaj fajnie. Zaj fajnie. Łe. Widzowie, pomińcie to wszystkie te rzeczy takie. Te wszystkie rzeczy, które były to tutaj. No tak, przecież to ja mówię.
Cię, panie Ziew. Co to tam tak zagrzmiało? Dobrze, chyba już jest czas. Czas już wrócić. Czas wyjść z tego Minecrafta. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem.